Wciąż rozwijające się sieci naszych zaufanych partnerów to kierunek zapewniający dziś konkurencyjność na rynku. Narzędzia takie jak giełda prywatna nie tylko ułatwiają, skracają czas realizacji wielu zamówień, ale umożliwiają również płynny i sprawny proces komunikacji pomiędzy nami i kontrahentem.
Visi mūsų siūlomi kroviniai pirmiausia pasiekia nuolatinių ir patikrintų vežėjų grupę, kur jie gali bendrauti, derėtis realiu laiku, be papildomų skambučių, elektroninių laiškų rašymų. Tokiu būdu mes lengviau ir greičiau pasiekiame didžiąją dalį savo partnerių ir be abejo sutaupome abipusį laiką.
Kiedy korzystam z giełdy prywatnej, wiem, że jestem w grupie zaufanych przewoźników i dostaję ładunki w pierwszej kolejności.
Mnie do giełdy prywatnej zaprosiła Girteka i oferty od nich mam w osobnej zakładce. W ramach Transa mogę też od razu podjąć rozmowę i negocjować warunki zlecenia. Dzięki temu oszczędzam czas, a to ułatwia codzienną pracę.
Łatwe wystawienie ładunków, szybkość dostępu do zaufanych partnerów, natychmiastowa komunikacja, proste zarządzanie dokumentami to tylko niektóre atuty giełdy prywatnej. Narzędzia digital ułatwiają procesy, codzienną pracę oraz maksymalnie eliminują błędy i ryzyka związane z niedokładnością. Jednak w centrum uwagi pozostają wciąż relacje. To one kształtują naszą kulturę organizacji oraz warunkują dobrą i efektywną współpracę.